Z najbliższych memu sercu są oczywiście osoby z województwa łódzkiego. Ja polecam wszystkich kandydatów, wszystkie kandydatki z partii Razem, którzy startują na różnych listach, bo te wybory też no, są takimi wyborami, że w różnych miejscach, niekoniecznie pod szyldami konkretnych partii się idzie. To są czasami komitety wyborcze wyborców, ale to są też komitety partyjne i, i na różnych listach można nasze razemki znaleźć. Aleksandrów Łódzki to Rafał Grabski w, z Komitetu Otwarte Aleksandrów. Pierwsza osoba, która mi przychodzi na myśl. Pozdrawiam Rafała. A łódzkie razemki startują z listy Trzeciej Drogi. Wszyscy mają miejsca do Rady Miasta z pozycją numer trzy, czyli lista trzecia, numer trzy, przedstawiciele partii Razem. Tutaj faktycznie ten start jest bardzo ciekawy, nastawiony na zmiany w mieście, razem z Łódź Cała Naprzód, ze stowarzyszeniem, ze społecznikami i mam nadzieję, że przedstawiciele tych ugrupowań, tego stowarzyszenia znajdą miejsce w Radzie Miasta, bo faktycznie w Łodzi wielu zmian potrzeba, a na pewno zmian, jeżeli chodzi o transport publiczny, transport zbiorowy, bo no tam jest co robić, tam jest co robić.